Dobra. Muzyczka, tak? Dobra, popatrzmy. Tu mamy canvasa, więc tu damy sobie jakiś przycisk, to się przemiesza z kamerą. Ok, teraz bym poszukał w tych rzeczach, gdzieś tu kiedyś była, chyba niżej. Kiedyś mi się zdało, że widziałem music playera. O, audio Steam Player. Ok. Dobra, teraz tak. Zobaczymy, czy ta muzyka, co ją pobrałem. Wrócimy ją sobie na szybko tutaj. Gdzie ta muzyka jest, gdzie ta muzyka jest, gdzie ta muzyka jest? Się oznaczyła, jest. Czy ona się nada tutaj? Chyba się nada. Dobra, i teraz będę chciał, żeby podłączyć tej skrypt. Teraz podłączyć ten przycisk sygnałem preset do tego playera. Będzie P. Jest play, ok. A, super, tylko nie ustawiłem przycisku. <laughs> Jeszcze ten przycisk trzeba ustawić. O. Ctrl Z. Dobra, zobaczmy, jak wygląda ten canvas. To jest canvas, tu jest button, przestaw go. Zobaczymy teraz, czy będzie go widać. Chyba coś go nie widać. Dobra, muszę zobaczyć, jak te pomidorki, bo on jest... Aha, dobra, tu jest pomidorek, czyli tu gdzieś musi być graj muzyka, żeby mi się pojawił na ekranie. O! Działa, ogarnąłem.